Wszystkie rzeczy?
Mam wszystkie rzeczy, Macieju. Jesteśmy na żywo.
Dobrze. Dobry, szczęść Boże. Nie, to nie to, przepraszam.
Piękne przywitanie. Dzisiaj, proszę państwa,
Dobra, e, idziemy Withera jechać.
walimy Withera. Yy, tak. Tak będzie. Chodźmy.
Myśl.
Ku przygodzie. Bez cięć.
Idziemy do magicznej kopalni elfów Macieja Tesarowskiego.
Pokażmy, jakim jesteśmy prosami.
Nie znamy go, ale jest.
Zapraszamy, zapraszamy. Nie mam tarczy ogólnie.
Ja mam tak.
Chodźmy, chodźmy. Nie wziąłem złotych jabłek.
Ja wziąłem. No, jac. No.
No, ale...
<laughs>
Bez cięć to bez cięć. Widzą państwo mój equipment.
Jest lama, nazywa się Michał. Szkielet został do Michała.
Lama Michał. Chodźmy, chodźmy.
Ja, bo tu szkielet mi lamy.
Nie owijajmy w bawełnę. <clears throat>
Szkielet upolowany przez lamę Michała. Lama Michał jest groźny.
Szyka- szykowaliśmy się na tą walkę aż trzy lata.
Może nie trzy lata, ale wystarczająco długo, żeby się szybko.
Nie byliśmy przekonani, czy to jest dobry moment atakować go w tym momencie.
Bo nawet się nie mógł, żeby go zabić, więc.
Ale dojrz- przeszliśmy test na dojrzałość. Okazało się, że jesteśmy w stanie go zabić. Creeper za tobą! <laughs> Jakby Creeper cię sam.
Jest normalnie.
Czekaj, rozwalę go. No.
Serio?
No. Mówiłem tobie, to nos trzymam.
To wiedzieć.
Dobrze. Chodźmy. My Tesarowie, mój bracie.
Kładź go. Kładź.
Tutaj?
Tu. Go kładź, tu.
Ja bym go trochę dalej położył, żeby on nam nie wyszedł stąd.
Tu go kładź, będziemy w górę szli. No, w górę szli ładnie ten.
To on pójdzie za nami.
Dobra, czaskaj go tutaj.
Dobrze, więc proszę państwa, nadszedł ten moment.
Dobra, czaskaj go. Już biorę sobie miks, ale mów kiedy tutaj.
Ej.
Kładź go.
Em, jest, czekaj. <laughs> Zapomniałem, że są...
Ręką to zniszczył.
Zapomniałem, że są potrzebne cztery te piaski dusz.
Trzy wziąłeś.
Tak. Proszę państwa.
Pięć lat przygotowań na nic, zapomniał piasku dusz.
Proszę państwa, <clears throat> bo jak państwo wiedzą, można się starzeć. W tym wypadku szykowaliśmy na to trzy lata. Na szczęście piasek dusz.
I mieliśmy trzy zamiast cztery, zamiast, zamiast, zamiast czterech.
Na szczęście w przedszkolu mówili na mnie piasek dusz. I piasek duszek mam...
Rider.
Piasek duszek mam zawsze przy sobie. Uff.
Rider.
Denerwuję się. Mam dwudziesty ósmy level.
Tu.
Idę do ciebie. Uff. Ale możesz? Ale możesz?
O, dostałem. Ej.
Mam dwa serduszka. Znaczy dwa mi odjąłeś. <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> um, masz kill off?
My.
<laughs> Boże.
<laughs>
Ale jeszcze tą górną trzeba wykopać. Czekaj, ja tą górną zacznę kopać.
To tylko górę kupił.
To jest najlepsze przygotowanie na Withera na polskim YouTubie.
Wcześniej. Nie.
Dobrze. Macieju?
Jebnie sobie jeszcze.
Macieju?
Dobra, kładź głowę, a ja piję.
Nie, no weź jedną.
To daj mu jedną, no.
Czekaj, ja położę te po boku, a ty tą po środku, czekaj.
Dobra, to ja biorę już miksturkę.
Nie! Źle położyłem.
Pojedziemy, już miksturki dajesz.
Nie mamy kilofa! Nie mamy kilofa!
Już mam miksturkę wypitą, no.
<laughs> Nie, to jest, to jest jakaś porażka.
Jak zniszczę się na główkę, to na jej nie będzie?
Nie, będzie, spokojnie. Tylko po prostu rączką jej nie można chyba walić, wiesz? Nie próbuj.
Już ją zebrałem tutaj, no nie?
Zebrałeś ją?
Mam przy sobie dwie.
No to...
Potem piasek dusz, no bo go źle zebrałeś, no.
No ja już mam ten piasek dawno. Boże, to miał...
Tu.
Takie coś zwykle wszystkim zajmuje trzy sekundy, a ty jesteś tak ułomny.
Nie możesz postawić normalnie piasku dusz, nie rozumiem. Czego ja ułomny? Ja postawiłem, zebrałem główkę normalnie, a to piasku dużo.
Piasek dusz mówi tak na mnie w przedszkolu. Dobrze, więc...
Miałem inne określenia, ale dobrze.
E, jaką miksturę pijesz od razu? Leczenia?
Ja już wziąłem jedną miksturkę, ale nie mam nic. A, jak debil wypiłem leczenia. Pij leczenia, jak ci się skończy miksturki, no nie.
Dobra. Czyń honory, czyń honory.
Myśli tak, dobra.
Czyń honory.
Poszło, spoko.
Proszę państwa. <laughs> Co jest? Czekaj. Niszcz to ze mną. No niszcz to. <laughs> Dwa debile.
Tu się.
To jest tytuł.
W poprzedniej wersji działało. Jeszcze tutaj. <laughs> Trzeba. Ja mówię, tu buduję.
<laughs> Jakie debile.
Nie, tu kurwa.
Dwa ułomne debile.
Dlaczego nie działa? Co się, co jest?
No bo to chodź tu, tu kop. <laughs> Maciek.
Tutaj też trzeba kopać, to musi być naokoło.
Maciek, on we mnie walnie, ten Wither.
Walnie, bo on musi się zregenerować tutaj. Co? Gówno. Kop dalej. <laughs>
<laughs> Proszę państwa, to są emocje.
Co? I gówno, no co się stało?
No to jeszcze tu, jeszcze tu.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Co? Gówno.
Jeszcze tu.
Też.
Niszcz. Ty niszcz ten na dole. Ten.
<laughs>
Jezus Maria.
I kilo.
<laughs> Aż oplułem.
Co?
Czekaj, jeszcze tam z tyłu jest.
Jeszcze Czekaj, ty rób ten na górze, ja robię ten na dole.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs>
I ja pierdzielę. Już mam tytuł, nie?
Trzeba być upośledzonym, naprawdę.
Dwa debile próbują stworzyć... Ja nie wiem, moba, bossa w Minecrafcie. Co jest? A jeszcze tu.
Tego tu, a ja kopię tu.
<laughs> Ja pierdzielę, to jest hit.
Ja myślę, że go można normalnie postawić i coraz? Chuj.
Ej, co jest? Czekaj.
A jeszcze tu, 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 tu. Tu zgubili.
<laughs> O Jezus. Przepraszam.
No.
Maciek, to jest hit. To nie jest możliwe. No czekaj.
O!
Ale czekaj jeszcze tu.
Tu jeszcze są dwa. Chodź, ja robię.
No to ja kopię tego po lewej, ty tego po prawej.
Ja kopię. Trzy do zepsucia jeszcze, no i normalnie.
Ja pierniczę. Masz?
O, gówno. Jeszcze tu raz został jeden, no nie? To i z drugiej strony.
E, gdzie został? Ale tego już wykopałem z drugiej strony.
Tobie jest ten.
To kop tego.
A tutaj jest, tutaj widzę.
No kop go, dawaj. To jest ten moment. Musi się zrespić już.
Myślę, że ja w konsoli nie włączyłem Withera, żeby się sp- No i co?
A czekaj, a weźmy go jeszcze raz.
Więc się stało, bo ja te główki są krzywo.
Nie. To nie jest...
Nie.
No postaw. Czyń honory. O kur...
No i co? Komputer mi zlagowało. Bij go!
Uciekaj!
Matę.
Musi walnąć.
Matę.
Jak walnie, dopiero go wal. Jeszcze nie bij.
Że główki były krzywo.
Jeszcze nie bij. Musi uderzyć. Musi uderzyć. Teraz.
No.
Dostał.
Szybko. Szybko, uciekaj.
Wal go.
To odsuń się. To jest dobry po.
Miksturka leczenia.
Cofaj się, wycofaj się. Ja mam full.
Złote jabłko.
Zatruł mnie pies.
Dobrze też.
Zmiana, ja biorę złote jabłko, ty go bij. Szybko, szybko, szybko.
Zatruł mnie.
Umrzyj psie.
<laughs> Odbił. A teraz trzeba mieczem.
Ja,
Kurde.
ja biorę jabłko, idziemy po niego, szybko, fast, fast.
Czekaj, muszę... Muszę jabłko, muszę jabłko, muszę jabłko.
Ale się efekt mi za... Biorę świnię! Chodź tu, psie.
Uciekaj! Uciekaj, uciekaj! Walisz go!
Obieg, chodź.
Leży. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Żemy, o...
Jest nasz, jest nasz. Git.
Byłem.
Jest dobrze.
Byliśmy...
Proszę państwa, wygraliśmy.
No, to się...
Mam, mam to, mam tą. To... Proszę państwa, jesteśmy koksami. Co? <laughs> Netherową gwiazdę mam.
Rzucie, jak ona wygląda. Ja nigdy nie... Kurwa.
Dawaj, ja...
Ja złożyłem koksa. Ha, no fajnie. I co to jest?
Daj, idę, idę zrobić beacona.
jest... Dobra, zwycięstwo.
Dobrze.
Kurwa.
Proszę... Ej, ale szybko poszło, nie?
Żeby tu się
Ale mega szybko poszło. Czy się...
Właśnie kopalnia.
<laughs> Spodziewałem się, że się będzie z nim pieprzyć. Dobrze, że zauważyłem, że to jest ten moment, w którym trzeba go ten, nie?
Znaczy ja się schowałem, żeby wziąć koksa. Ja mam koksa na razie, więc...
Ha, no mam złote jabłko. Ej, ale szybko, proszę państwa.
Hard, jak na hardzie graliśmy, było ciężej, no.
Em, chodź Macieju do zakończenia odcinka.
Może idziemy do kopalni.
<laughs> Do kopalni, tam gdzie Wither został pokonany.
Tak, tu, tu.
Zwycięzcy.
Tu nagle. W tych wrotach wszechświata, tu.
W tych wrotach, proszę państwa, Wither umarł.
Gdzie schody kładę.
Macieju, stań, stań, marchewka wypadła z tego.
Odwrotnie. Zdech.
Stań obok mnie. Proszę stań.
O.
Tutaj, tutaj. E, F pięć.
Ja,
Proszę państwa, jesteśmy zwycięzcami. Netherowa gwiazda jest nasza. Żegnamy.
Ex i Alex, tak.
Widzi- Alex i Alex. E, widzimy się kiedyś. Żegnam.